I witamy was już na trzeciej ręce w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ta ręka pójdzie nam równie ładnie co poprzednia. Czemu pode mną nic nie ma? Co się stało?
Spadłeś?
No bo pode mną nic nie było! Nie było wyspy pode mną!
Ej, to to wszystko.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Spajki i witam was już w drugim odcinku ze Sky Warsów i dzisiaj powinien być ze mną random, ale pewnie się topi w jeziorze. No jest. E, dobra, więc e, Luki, oczywiście, subskrybujcie go, od razu mówię, i łapkujcie filmy też moje, z, bo hajs się nie zgadza.
Dzień dobry.
Jak dalej? Więc dobra, kolejny odcinek ze Skywarsów, e, Skywarsów, już się plączę dzisiaj.
Na skillowym serwerze.
Tak, squarelife kropka p l, link e, I P w opisie, jak się uda.
<laughs>
Więc dobra, więc widzimy się, więc dobra, więc, okej. Okay. <clears throat> Widzimy się na jakiejś pierwszej rece, mam nadzieję, że od razu ją wygramy, Luki.
O, skillowa woda.
No to cięcie. No i witam was na pierwszej ręce w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że nam pójdzie tak świetnie jak zawsze.
<laughs>
I Luki brechta, dlatego że nagrywamy już tą rękę, tę rękę któryś raz, ta, tą, tą rękę nagrywam już któryś raz z rzędu.
Tą rękę.
<laughs> Bo czemu by nie?
Co chwilę albo Jakiny, albo spajki. Albo obydwo, obydwoje.
No. Jeny, nie, dobra, to musimy, to musimy już jakoś w miarę dobrze rozegrać. Musimy to wygrać, Luki, ponieważ jak nie, to...
Śmieszne. A co, w co ty wierzysz? Halo?
Mam drewno? Mam drewno.
Jest... Ej, jesteś?
Jestem, jestem.
To tak się wyciszyłeś na chwilę.
Co?
Zamilkłeś na chwilę.
Cały czas coś gadałem, więc spokojnie.
To to Skype coś pierdzi.
Czekaj, bo to ja sobie zrobię crafting. Kurna. Ktoś tutaj...
Kurna table.
Zrobię sobie kamienny mieczek po prostu. Będąc gdzieś w powietrzu, więc... Aj ty, cwaniaku. A, spadł!
A, gościa lawą zalałem.
Spadł, gościu, cofnął się do tyłu.
A ten gość mnie próbował lawą zalać, to ja go zalałem go.
Brawo, brawo.
No, pierwszy kill. Ej, nie zaliczyło mi.
Ej. Nie zaliczyło? No dobra.
Aż się uduszę. <coughs>
Kurde. Czekaj.
Jezu, tam już mnie wołają w ogóle wszystko. Gdzie tam ten gościu jeden? Co z... Gdzie on jest? Na dole w ogóle. Co, co za...
Ogólnie tego na odcinka nam się chyba dzisiaj nie uda nagrać całego. Najwyżej jedna ręka, w której nie zginiemy, co wątpię.
Gościu przeskoczył na bok i właśnie spadł. Ale chyba nie z mojej... Czy on się...
I został jeden gościu oprócz nas. Nice.
Na spa... Widzę go na środku.
To weźmiemy go od środka.
No. Dawaj, dawaj, mamy... Ej, on tutaj jest tak... LOL!
Co?
Prawie... No nie, nie gadajcie, tak blisko... Dawaj go, Luki, dawaj go, Luki. Pa... No serio?
<laughs>
Dobra, nieważne, damy radę to jakoś ogarnąć, mam nadzieję.
Nie.
Jezu! Jak się wystraszyłem, on ma strzały, fuck.
Ej, nie uwierzysz.
Co?
Minecrafta mi crashnęło.
<laughs> Jeszcze lepiej.
<laughs> Nie no, wbijam jeszcze serwer. A to będzie taki failowy odcinek.
Nie no i... y... Czekaj, może wygram tą rękę nawet. To byłoby dobre.
Byłoby. <laughs> A, ale i tak to wrzucisz, bo dobrze poszło.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Tak! Wygrałem arenkę! Jest! G G, G G! Jest! Nasza pierwsza ręka w dzisiejszym odcinku wygrana, więc zobaczymy się na drugiej arenkę, którą muszę nagrać następnego dnia, więc akurat Luki nie, akurat Luki nie idzie do szkoły, więc...
<laughs>
No.
Jolo.
No to widzimy się, y, ja z Lukim następnego dnia, a wy następnej ręce, a wy następnego, y, na następnej ręce, więc...
Widzimy się wczoraj.
Cięcie. Ej, jesteś na drugiej ręce, tej mapy też nie grałem jeszcze, więc to może ciekawie. Jolo, żelazny miecz, jeszcze kamienny, ostrość jeden.
Nagrywamy to dwa dni później, nagrywamy trzeci raz.
Tak, i Lukiemu wbiło sto widzów, gzy, gzy.
Mówimy to już dziesiąty raz.
Owszem, dziesiąty, bo why not?
<laughs> Mam pełny secik. A poprzednie ręce nie rozpłoką.
Pa! Strzeliłem gościa z łuku i do lawy wpadł. <laughs> Hahaha! LOL! Tyle wygrać.
Nie kłam, bo przegrałeś życie. Spajki smuteł.
Czekaj, to jest gościu.
Mam kamienny sharpness osiem.
Tak, pewnie. Bo ktoś ci uwierzy. Żal.
No ja. Ja sobie wierzę.
No dobra, tam jakiś gościu już spadł.
Gościu mi chciał wbić na wyspę i mnie zabić, a ja go sklepałem.
Okej, to już kolejny kill. Będę musiał potem na tym.
Mam żelazny, jakbyś chciał.
Ale ja też mam żelazny. Ale co, mieczyk?
Nie, poduszkę.
Nie no. <laughs> A ja, ja mam żelazny mieczyk i mam ost- kamienny ostrość. O, do tamtego pójdę typa, bo on tam się. Dobra.
Chyba mi znowu serwer wywaliło. W sensie taki, taki lag, że się nikt nie rusza, a po chwili jest dobrze.
Wiesz?
Aha, lol. A ktoś wyszedł z gry i dostał minus jeden monet.
A nie, to on miał ten, to on miał laga, już myślałem, że coś tam.
No bo Luki, ty masz drewniany internet, co z tego, że lepszy od mojego?
pięćdziesiąt razy.
No tam.
A ty gdzie jesteś? Ten wielki most budujesz tam u góry?
Tak, bo tam jest gościu ogólnie, którego chcę zdjąć, wiesz, tak.
Ja idę na środek.
Okej, okej.
Pewnie zginę.
Czekaj, tam jakiś gościu jest na w wodzie. LOL. Ty, to jadę tam na dół. Gościu się nieźle tutaj uchronił, widzę. O, dobra, i woda.
Jestem na środku i zbieram itemki. Które mam dużo strzał, ale nie mam ani jednego tego łuku.
Woda sobie idzie w dół. I żeby mieć, żeby mieć killa, to ja tą wodę po prostu...
O, już mam łuk, jolo. Perełka!
Dobra, czekaj, tutaj do gościa idę.
Mam leżazny hełm.
Dobra, i kolejny kill. O, jeny, prawie. Lol, ale ten gościu sobie... Pff, dobra, nie poradzi sobie. Uuu, ile itemków. To se wezmę, to se wezmę. Dobra, tu parę rzeczy muszę powywalać.
Co to ja sobie wezmę? Ile ja mam itemów?
O. Człowieku, ile ja mam? Ja mam...
O, to ty jesteś, ja już chciałem tam perełkę rzucić. Ej, jeden gościu proszę został.
Mam dziesięć refi...
Aha, nie.
Yy... Czy ja... mister Luki, wygraliśmy arenkę!
No co ty?
Haha, <laughs> lol, dobra, więc mamy <laughs> naszą arenkę drugą wygraną, więc dosyć ładnie nam poszło. No i co? Widzimy się jeszcze na kolejnej.
Tak dosyć ładnie, że pięć ranek z rzędu przegraliśmy i musimy ściągnąć.
Ej, ale nie, ta, ta arenka nam ładnie wyszła, no to trzeba przyznać, <laughs> dobra. Ja się nie... Cieka... A bo to pewnie ten, co tam w wodzie był za mną, co ja go y, wziąłem, zdjąłem. Dobra. No to jeszcze chyba z jedną albo dwie jeszcze sobie, sobie nagramy, w zależności ile będzie trwały i widzimy się na kolejnej arence.
Jo.
I witamy was na trzeciej i pół arence, ponieważ trzecią arenką było coś takiego, że jak ja się znajdowałem w tej kapsule, to pode mną nie było wyspy. Co powinniście zobaczyć na początku samego filmu. I dobra. Ale to było failowe, jak to możliwe? Co...
O, dobry jesteś.
No jestem, ale co za idiota to produkował, produkował, tworzył tą...
<laughs> Produkowa.
Tworzył tą mapę.
Mam perełkę.
Serio?
No.
Lol, ej, gdzie tu są jeszcze... Tam jest jedna, a tam jest... Mam tylko jedną skrzynkę, lol. Okej.
Ona jest ten, pod stone'em.
A bo ty tam żeś pod stone'em?
No.
O lol, rzeczywiście. Żelazny, <laughs> okej. Warto było zajrzeć. E, to wywalimy, to wywalimy, to wywalimy, to wywalimy.
Ja już mam jednego killa. Jolo.
No ja tam mam jeszcze jednego gościa, do którego sobie pójdę. Chyba że tamten będzie pierwszy. Chyba że oni mają sojusz. No oni mają sojusz.
To czekaj, to ja do ciebie może.
Czekaj, nad chmury sobie idę.
No to chmury. Chrumy?
Ha ha ha, ha ha ha, woda, woda. To ty...
Co woda?
Nie jest, po prostu gościu chciał mnie rzucić, a ja wodę wylałem, nie? Ej, ty idziesz?
Tak, idziesz. Spajki.
No.
Cześć. Oj, dzięki za fotkę.
Czekaj, bo... Spoko, spoko. Czekaj, ja tu idę do... Co on na mnie użył?
Bum. A, zrzuciłem go.
Dobra, idę do tej... idę na tą wyspę. Dobra, tu gościu padł. Ej, fuck.
Zginąłeś?
Tak.
Może ja jeszcze dokończę.
No dobra, no to nie wiem, wrzucać to chyba wrzucę, wrzucę, dobra, żeby nie było już, że <laughs> tylko same dobre wrzucamy. <laughs> Wiesz, tacy pro elo jesteśmy, nie? I w ogóle, że wrzucamy tylko te dobre.
No, dobra.
Dobra, to ja tutaj robię cięcie i damy potem znać po prostu, czy, czy Luki wygrał, czy nie.
Ja już zginąłem.
Dobra, no to mamy kolejną arenkę za sobą. No to jeszcze jedną nagramy i będzie koniec.
<laughs>
LOL. I witamy was już na chyba ostatniej arence w dzisiejszym odcinku, żeby odcinek nie był za długi, ale też, no nie wiem, czy za krótki w sumie. Po prostu łatwiej się też montuje krótkie.
Nie wiem, czy, że, żeby nie był za długi, nie wiem, czy za krótki.
No bo właśnie nie wiem, czy będzie za krótki, może, ale ch- chyba nie, więc...
No jak tam jedna ręka trzy minuty trwa, no to wiesz.
Nie no, racja, racja. Dobra, jeszcze tu jest skrzynka.
Więc w sumie może jeszcze jedną.
Diamentowe buty.
Cheater.
Hyc, hyc, to wezmę. Tylko ten gościu...
Jakiegoś gościa.
No nie, no tak blisko miałem. No i super, jakiś inny go zrzucił. Fuck, no.
Zginąłeś?
Nie, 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 inny zrzucił po prostu tamtego, którego ja chciałem zabić. To ty idziesz do mnie, dobra, Jezu, weź już nie strasz.
<laughs> Jestem szybszy. A nie. Nie. Jo.
Dobra, to do tamtego trzeba by było pójść. Weź nie jakoś asekuruj czy coś, ostrzegaj w razie czego, no.
Okej. Tylko wyleję wodę.
Okej, okej.
<laughs> Dwa mosty.
Dobra, idę do tego gościa.
To ja już nie mam nic do budowania. Czekaj na mnie, czekaj, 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 czekaj.
Patrz. LOL, przeżył to, co za typ.
Czekaj. A, jajo.
Ale tego już nie przeżył. O właśnie, ma mam expo, więc.
Tam jest jakiś gość.
Dobra, ej, do tamtych już się przydało. Y, masz coś do budowania?
Ja nie mam nic do budowania. Mądre.
Gdzie tam ten gościu? Tam jest. Aby on nic nie miał jakoś. A on ma łuk!
<laughs>
Fuck, on ma łuk, uważaj.
Gdzie? Gdzie on jest?
No, na wyspie.
A widzę, widzę, widzę.
Czekaj.
I nie!
A, spadłeś, dobra.
Dasz radę? Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
No kurna. Czekaj, tu jeszcze jeden jest. E, przegrałem, dobra. Fuck, dobra, chyba, nie wiem, jeszcze jedną czy może starczy?
Jeszcze jedną.
Dobra, więc tak, mamy już kolejną arenkę przegraną w dzisiejszym odcinku, ale i tak chyba nie poszła nam tak źle, mi się wydaje. No to jeszcze jedną nagramy i, i chyba i już będziemy kończyć.
I ją przegramy.
Tak, no to do zobaczenia na kolejnej arence. I witamy was na ostatniej arenie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nam pójdzie równie dobrze co poprzednie. Eee, ech, nagrane.
<laughs>
I te, które trafią na YouTube'a. W Luki oczywiście ma bekę, bo każdą poprzednią przegrywaliśmy i w ogóle, znaczy przegrywaliśmy szybko, o to chodzi. Nie ma po co to wrzucać. Mam perełkę, jest!
To daj mi.
Nie.
Czemu?
Dobra, teraz do, do kogo by tutaj...
Bo jeśli dopnij do tego mister Luki sto czterdzieści dwa jakiś nubek. Grać nie umie.
Czekaj, bo ja nawet nie wiem, gdzie kto jest w sumie.
Jezus, kiełbasa. Ktoś ma jeść śniegami.
Dobra, dobranoc. I okej. Ym, teraz się przyda gdzieś da. O lol, tam na środku się z gościu, wiesz?
Na środku?
Tak, dobra, jedę na środek jak coś.
Jest zginąłem.
Lol. Dobra, to ja to nagram dalej jeszcze. Może ja tu coś ugram.
Na kratce minus tysiąc.
Aha.
Ej, lol, żyje! What the hell?
Zostałeś zabity. Bo cofnęło cię, prawda?
A wiesz co to było? Ja, ja spadałem i mi cofnęło i mi wbiło w ścianę, nie mogłem się ruszać i mi gość się dobił.
Lol. Dobra, to ja tam do tego gościa jakoś pójdę. Dobra, ty już idziesz sobie... Pff, dobra, spadł gościu. Ym... Gdzie jest tam ten jeden jeszcze? No jakieś itemy, itemy, halo. O, to się przyda, to też.
Jak tam ci idzie?
Świetnie, właśnie spadłem jakoś dziwnie szybko. Nie, dobra. Niech będzie już może ten odcinek, bo... Znaczy ta arena, bo już to naprawdę masakra. Gdzie ty jesteś?
Ym, nie wiem.
Wow, ale mnie teraz ścina. O fuck. Wej, chodź pod ten budynek z napisem Skywars. S jeden.
To właśnie ja chyba jestem za nim.
No to za typ. Chodź, trzeba się pożegnać szpanersko.
Tutaj jestem, widzisz mnie?
Tu, bo ja tutaj nie wejdę. O, tu jestem, patrz, widzisz?
Widzę, widzę. Biegnę do ciebie, Luki!
<laughs>
Biegnę do ciebie! Biegnę do ciebie! Pff, jak żeś tutaj trafił? Co jest tam na dole?
Dziura.
Wskakujemy? Tak na, na, taki wiesz, na, na koniec odcinka, tak wiesz, F jeden, F pięć w ogóle. No to tak, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie odcinka, kanał Lukiego w opisie, tak samo jak inne linki typu Facebook, czy, czy apka na Mozilla, kiedy wrzucę nowy film.
To jest Sparta.
Mogłeś poczekać, dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i zapraszam do kolejnych materiałów i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć i pa pa! Whee! I ty, ty, po co ja tu skoczyłem, to ja nie wiem, co tam na dole jest? Aha!
<laughs>
Spadedłem.
Spadłeś?
Spadedłem. Spad, spadedłem, no. No to...
Spadłem.
Pa pa!